Zawsze gorzej.
Nie! Ciągle patrzą mi na ręce, mówię nie. Nie wiem, czy pretensje, mówię. Mówię pierdol się. A, kropka! Ciągle patrzą mi na ręce, nic więcej nie. Wychodzi mi pretensje, podajcie tlen! Jak gestapo postoją pod ścianą, pytam, za co próbowano mnie, ale nie piszę się na to. Jestem długopisem, jak grafit się łamią. Grafomani zamazali mi okna na radość. Chcą być mną, ale nie są. Chcą zrobić coś, tylko pieprzą. Co do sikso wiedzą mnie. Widziałeś mnie gdzieś między szkołą a domem, między prawdą a Bogiem. Nie mówię o sobie, byle o sobie szczerze, więc skąd bierzesz te telenowele? O, nie wiem, nie potrzebuję wiele, by wylecieć z mordą na ciebie. Nic nie wiesz, a mówisz gdzie, co, z kim dzielę. To tu sport, olej go, proszę, tak będzie lepiej, bo za każdym razem ja mu komuś odjebie. Słowa bywają zbyt ciężkie, nie zdziw się, gdy ktoś zawiśnie przez zwykłe brednie, wie, co jeśli już do ust, kto składa lufę, to za zimny spust ciągną bliscy ludzie, nie win go! Niech ust nie palę, co w reakcji na to wytknie coś innego niż ludzką słabość. Zabrakło im wiary, to ona daje owoc. Szczęście jak Bóg, jeśli uwierzysz, będzie z tobą. Ciągle patrzył mi na ręce, nic więcej nie. Wychodzi mi pretensje, podajcie tlen. Jak gestapo postoją pod ścianą, pytam, za co próbowano mnie, ale nie piszę się na to. Jestem długopisem, oni jak grafit się łamią. Grafomani zamazali mi okna na radość. Chcą być mną, ale nie są. Chcą zrobić coś, tylko pieprzą. Wypuszczam Bóg z ust, choć nie palę już od dwóch i pół roku. To chłód za szybkie zmiany pół roku. Co róż nasz nóż jest, a na głowie nie śnieg, a popiół, wiele zrobiłem źle. Olek, weź przystopuj. Znowu liczę kroki, bywa tak roszony, nie. Nie jestem młody, mam duszne, puste wieczory. I nie usnę zdrowy, kolej na kartce usnę, wybuchnę i będę miał ten burdel z głowy. Nie jestem życiowy, tak często wrogi, przez to znajomi nie gotowi do pomocy, po co mi oni? Raz i wołam złoty strzał aptece, to lepsze niż ten reakcji brak, pewnie za lepsze! Nie chcę praw, więcej ciszy, tej dzicy prawej sam, daj mi znak, uciekniemy tam, nie znajdą nas. Wiesz, że się boisz, ja też, ucieczka zawsze boli, gotowy do drogi, idę najwyżej, dogonisz mnie. Ciągle patrzy mi na ręce, nic więcej nie. Wychodzi mi pretensje, podajcie tlen. Jak gestapo postoją pod ścianą, pytam, za co próbowano mnie, ale nie piszę się na to. Jestem długopisem, oni jak grafit się łamią. Grafomani zamazali mi okna na radość. Chcą być mną, ale nie są. Chcą zrobić coś, tylko pieprzą.